Twarz krakowskiej radnej doklejona do zdjęcia z Rafałem Trzaskowskim. Matka z Sosnowca kazała córce ukraść choinkę, a potem próbowała zwalić na nią winkę. Policja ukarała mężczyznę mandatem, bo wypluł na ziemię liść, który wleciał mu do ust. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Numer 13. Krakowska radna Koalicji Obywatelskiej usunęła jakiegoś człowieka ze zdjęcia, żeby dokleić siebie samą obok Rafała Trzaskowskiego. W przedświąteczną niedzielę na Placu Szczepańskim odbyła się 94. krakowska lekcja śpiewania, której gościem specjalnym był Rafał Trzaskowski. Zdjęciami z wydarzenia pochwalił się przewodniczący Rady Miasta Jakub Kosek, który na jednym z nich stoi w towarzystwie m.in. niedoszłego prezydenta Polski, zespołu muzycznego oraz, jeśli mnie oczy nie mylą, Jimmy'ego Kimmela. Ta sama fotografia pojawiła się również na profilu radnej Magdaleny Mazurkiewicz. Problem w tym, że na jej zdjęciu w miejscu jednego z młodych mężczyzn znajdowała się jej własna doklejona twarz. Po nagłośnieniu sprawy przez lokalne media kobieta przyznała, że na lekcji śpiewania jej nawet nie było, ale z doklejeniem swojej twarzy do zdjęcia nie miała absolutnie nic wspólnego. Według radnej stać za tym miała jedna z trzech osób od multimediów, z którymi rzekomo współpracuje. Kobieta wydała również na Facebooku oświadczenie, w którym stanowczo sprzeciwia się manipulacji wizerunkiem. Jak napisała: Szanowni Państwo, wczoraj dokonano manipulacji moim wizerunkiem, zdjęciem, bez mojej wiedzy i autoryzacji. Nie pochwalam takich działań i manipulacji wizerunkiem i nie będzie na to mojej zgody. Osoby, które poczuły się zmanipulowane, przede wszystkim pana ze zdjęcia, które podmieniono z moim, przepraszam. W tłumaczenie radnej zdaje się nie wierzyć praktycznie żaden internauta, wliczając w to samego przewodniczącego, de facto jej kolegę z klubu, który inaczej wyglądające zdjęcie u Mazurkiewicz prześmiewczo nazwał w komentarzu magią świąt. Oni są przeudani, zawsze ci wredni, nigdy nie wskazani asystenci. Oni są tak odklejeni, że muszą się doklejać. Internauci nie dają wiary, że ktoś mógłby dokonać takiej manipulacji bez zgody, a już na pewno wiedzy osoby zainteresowanej. Jaki niby interes miałaby mieć ta rzekoma osoba od multimediów, aby w tak bezczelny sposób przerabiać zdjęcie swojej przełożonej i jeszcze wrzucać je na jej oficjalny profil? Po prostu nie ma opcji. Manipulacja wizerunkiem raczej nieudana autopromocja. Jak polityk nie panuje nad swoim profilem na Instagramie, to nad czym panuje? Jak na tak poważne naruszenie jej wizerunku coś mało informacji o pociągnięciu tej osoby do odpowiedzialności lub chociaż zakończeniu z nią współpracy. Ktoś inny zauważa, że to nie pierwszy raz, kiedy ktoś z KO został gdzieś doklejony. Powtórka z Legnicy. Tutaj wiceprezydent z KO też została doklejona do zdjęcia pamiątkowego i też o niczym nie wiedziała. Numer 12. Pewna matka z Sosnowca kazała córce ukraść choinkę sprzed jednego ze sklepów, po czym próbowała zwalić na nią całą winę. Do kradzieży doszło tuż przed świętami pod sklepem zoologicznym przy ulicy Gospodarczej. Na opublikowanym 22 grudnia filmie widzimy, jak kobieta chwilę po przejściu przez jezdnię zatrzymuje się przy sklepie, rozgląda się, po czym wysyła córkę, aby zabrała świecącą choinkę ze stolika. Sądząc po tym, jak dziewczynka skrada się, na pewno wie, że robi coś złego. Już na następny dzień, 23 Grudnia sklep opublikował post, w którym informuje, że choinka wróciła na swoje miejsce. Do świątecznego drzewka matka dołączyła nawet list z przeprosinami, w którym przekonuje, że jest jej bardzo wstyd i na takie zachowanie nie ma słowa ni wytłumaczenia. Kobieta dodaje, że przez to, że ma dużo na głowie, nie zwróciła uwagi ani nie pomyślała, aby zatrzymać córkę. Dodaje, że córka tak się cieszyła z choinki, że wstyd jej było ją zwrócić, jak to zobaczyła. Najlepsze jednak postscriptum. Oczywiście porozmawiałam z córką i córka obiecuje, że nigdy już do tego nie dojdzie. Z poważaniem Grinch oddający choinkę. Jak piszą internauci, miło z jej strony, że porozmawiała z córką, którą sama wysłała, by to ukradła. Porozmawia z córką, a z matką kto porozmawia? Porozmawia z córką, jak widać było, że stoi na czatach, jak autobus przejeżdża i celowo dziecku każe iść. Niech porozmawia i z dzieckiem, i z własnym sumieniem. Żartobliwie nazywa się Grinchem i bagatelizuje sprawę, a to zwykłe złodziejstwo. Internauci są też zdania, że gdyby nie kamery i to, że poszło to na cały Sosnowiec, to by tej choinki nie zwróciła. Problem w tym, że gdyby nie film z tej kradzieży, to by nie oddała. No proszę, jak kamery działają na sumienie. Nie spodziewała się kamery i nagłośnienia sprawy, a tu ząg. Głupie tłumaczenia, poza tym kto nie ma teraz dużo na głowie i to w okresie przedświątecznym. Złodziej zawsze zostanie złodziejem, przy tym wciągającym w to małe dziecko. Mimo wszystko sklep poinformował, że wybacza kradzież, więc sprawa najprawdopodobniej nie trafi na policję. Tym bardziej, że opublikowanie filmu w internecie bez zamazywania twarzy wydaje się być wystarczającą karą. Mam nadzieję, że została rozpoznana przez znajomych i ze wstydu się spali. Matka roku, pisze ktoś. Jak panią spotkam na osiedlu, to tylko zapytam, jak można było dziecko do kradzieży wykorzystać. Jak pani kradnie, to nie rękoma własnego dziecka. Brawo dla mamusi. Na samym finiszu zgarnąć nagrodę dzbana roku to nie jest łatwo, ale się udało. Co do dzbana roku nie jestem pewien, ale nominację do grudniowego dzbana miesiąca mamusia ma w kieszeni. Na Matkę Roku będziecie mogli zagłosować już za 2-3 dni. Numer 11. Kibice ruchu Chorzów z jakiegoś powodu pochwalili się w święta, jak niszczą komuś płot, tylko dlatego, że był pomalowany w barwy wrogiego klubu. Na opublikowanym w drugi dzień świąt filmie widzimy, jak grupa zamaskowanych w kominiarki z AliExpress mężczyzn o mniej lub bardziej skoordynowanych ruchach niszczy betonowe ogrodzenie pomalowane w barwy rywalizującej drużyny. Pod nagranie została podłożona świąteczna melodia We Wish You a Merry Christmas. Incydent fajnie podsumował dziennikarz Weszło, znany z nagłaśniania patologicznych zachowań wśród kibiców. To jest naprawdę bardzo ciekawe zjawisko. Jest sobie betonowy płot pewnie na prywatnej posesji. Najpierw jedni go pomalowali, bo chcieli oznaczyć teren na podobnej zasadzie jak pies obsikuje drzewo. Później drudzy zobaczyli to oznaczenie i śmiertelnie się zezłościli. Postanowili, tak nie będzie, ten płot nie ma prawa istnieć. Płot zostaje zniszczony przy pomocy tak zwanego wpier. Sprawcy uznają, że pokonanie płotu to tak wielka sprawa, że muszą się nią pochwalić na Instagramie. Cała rzecz dzieje się w święta, gdy normalni ludzie siedzą z rodzinami i oglądają familijne filmy. Efekt będzie taki, że jakiś człowiek pewnie nie mający nic wspólnego z jednymi i drugimi wyda kilka tysięcy złotych na nowy płot. A pod tym postem ludzie z tego środowiska napiszą: nie wypowiadaj się o sprawach, których nie rozumiesz. No tak, trudno zrozumieć ten cyrk. Jak ironizują internauci, to na pewno wyjęte z kontekstu, nie znamy pełnego obrazu sytuacji. Jakby właściciel płotu zareagował w porę i po wymalowaniu płotu w złe barwy zgadł, które są właściwe i sprawnie przemalował bez ociągania się, to by problemu nie było. Ma za swoje. Ewidentnie wina płotu, bo ich sprowokował. To nie jest tak, że oni go zniszczyli. Ten płot musiał im coś powiedzieć, może nawet Obrazić. Szkoda, że nie kopali w te środkowe płyty. Byłaby szansa na remake hitu internetu sprzed 20 lat. A tu jeszcze na dokładkę inni kibice ruchu Chorzów, którzy z kolei postanowili pochwalić się zerwanymi życzeniami świątecznymi, tylko dlatego, że wesołych świąt miał czelność życzyć klub, którego nie lubią. Numer 10. Olsztyńscy policjanci zatrzymali 49-letniego mężczyznę, który sprzed jednego ze sklepów ukradł psa czekającego tam na swoją właścicielkę. Do zdarzenia doszło 22 grudnia na olsztyńskim Zatorzu. Pokrzywdzona przywiązała psa pod sklepem i poszła na szybkie zakupy. Kiedy wyszła, czworonoga już nie było. Po bezskutecznej próbie znalezienia pupila w okolicy, kobieta ostatecznie postanowiła zgłosić sprawę na policję. Funkcjonariusze szybko namierzyli mężczyznę z psem pasującym do zdjęcia opisu przed dworcem kolejowym. Zatrzymany 49-latek faktycznie był wcześniej pod sklepem i zauważywszy przywiązanego tam psa, postanowił zabrać go ze sobą. Jak jednak tłumaczył policji, zwierzęcia nie chciał ukraść, a tylko zabrać go na spacer. Policjanci zaopiekowali się zwierzęciem i przekazali go pod opiekę właścicielce. 49-latkowi za popełnione przestępstwo grozi kara do 5 lat więzienia. Mimo oczywistej głupoty mężczyzny, jak piszą internauci, nie żebym bronił złodzieja, ale przywiązywanie psów na smyczy przed sklepem i chodzenie na zakupy nie świadczy dobrze o właścicielach. Albo idziesz na zakupy, albo idziesz na spacer. A co grozi pani za pozostawienie psa bez opieki? Ludzie nie mają wyobraźni. Przynajmniej teraz pies będzie siedział w domu, gdy właścicielka będzie szła na zakupy. Numer 9. W Wągrowcu pewien 34-latek w bluzie przeciwko i upadkowi zasad okradł kościół z krzyży, po czym chciał sprzedać je w skupie złomu. Informacje o kradzieży w kościele świętego Jakuba Apostoła w Wągrowcu policjanci otrzymali 12 grudnia. Łupem złodzieja padły krzyże, świeczniki i lichtarze, które stanowiły wyposażenie bocznych ołtarzy wnętrza świątyni. Licząc na szybki zysk, dewocjonalia zaniósł na złomowisko. Nie spodziewał się jednak, że kara boska przyjdzie jeszcze szybciej. Piątkową wizytę 34-latka u Wszechmogącego zarejestrowały wszechwidzące kamery monitoringu. Policjanci szybko ustalili, że za kradzieżą może stać 34-letni mieszkaniec i zatrzymali go już po kilku godzinach. Mężczyzna w trakcie kradzieży, jak i zatrzymania miał na sobie bluzę z dość ironicznym hasłem głoszącym sprzeciw wobec upadku zasad. A dopiero co policja w Kwidzynie zatrzymała 18-latka, który w równie ciekawej koszulce wyłudził 20 tysięcy złotych od starszej kobiety. Zgadnijcie, jaki znajdował się na niej napis. A. Honor ponad wszystko. B. Cześć i chwała bohaterom. C. Codziennie budzę się przystojniejszy, ale dzisiaj to już przesadziłem. Czy D. Patrz komu ufasz. Poprawna odpowiedź: patrz komu ufasz. Oczywiście obaj panowie otrzymują nominację do grudniowych dzbanów miesiąca. Numer 8. Policja w Lublinie aresztowała 17-latka, który gdy na 18 urodzinach kolegi skończył się mu alkohol, postanowił ukraść nadpite już piwo przypadkowemu mężczyźnie siedzącemu w parku. Do zdarzenia miało dojść pod koniec listopada w Ogrodzie Saskim. Nastolatek wraz z kolegami świętował 18 urodziny jednego z nich, kiedy nagle zdał sobie sprawę, że nie ma już pieniędzy na alkohol. Wtedy 17-latek zauważył, że na jednej z ławek w parku siedzi nieznajomy mężczyzna z puszką piwa. Niewiele myśląc, czyli zapewne jak zwykle, nastolatek założył kominiarkę, podbiegł do nieznajomego i zgodnie z zasadami zmusił go do oddania napoju. Pokrzywdzony natychmiast powiadomił o zajściu policję. Kryminalni ustalili tożsamość sprawcy i dokonali zatrzymania 2 tygodnie później. Choć chodziło tylko o puszkę piwa, 17-letniego mieszkańca Lublina czekają teraz poważne konsekwencje. Decyzją prokuratora został objęty dozorem policji i grozi mu kara do 5 lat więzienia. Internauci nie kryją podziwu, ale trzeba mieć pusty łeb, by za głupią puszkę piwa narobić sobie syfu w papierach. To lepiej było już pójść na jumę do jakiejś Biedronki, nabrać flaszek do 5 stów i spróbować z tym przejść przez kasy samoobsługowe. Najwyżej dostałby mandat. Kurczę, zero pomysłowości u tej młodzieży z genu alfa. 5 złotych na piwo brak, ale ważne, że dresik z Nike'a jest. Może też ukradł komuś w parku. Ukraść żulowi puszkę piwa to gorzej niż dziecku lizaka. Powiedzenie zostać zapuszkowanym nabiera tutaj nowego znaczenia. Numer 7. Rosyjska agentka rozpracowująca NATO wpadła przez swojego kota. Niejaka Maria Adela Kuchfeld-Rivera przez ponad dekadę mieszkała we Włoszech, a wcześniej na Malcie, podając się za Peruwiankę. Oficjalnie była projektantką biżuterii i prowadziła sklep, gdzie sprzedawała chińskie podróbki pierścionków i bransoletek. Kobieta nawiązywała romanse z osobami blisko powiązanymi z dowództwem NATO w Neapolu, przyjaźniła się z żonami generałów i miała dostęp do niezliczonej liczby tajemnic sojuszu. Kiedy pojawiły się wątpliwości co do jej paszportu, kobieta natychmiast wyjechała z Włoch i wróciła do Rosji. Jej prawdziwa tożsamość być może nigdy nie wyszłaby na jaw, gdyby nie jej kot. Otóż rosyjska agentka była znana wśród swoich włoskich znajomych, m.in. z miłości do swojej kotki Luisy. Dziennikarze śledczy pomyśleli więc, że jeśli jest jakaś rzecz, którą Rosjanka miałaby zabrać ze swojego fałszywego życia do prawdziwego razem ze sobą, to z pewnością byłby to właśnie jej ukochany kot. Następnie, jeśli kot przekraczał granicę, podróżował pociągiem albo samolotem, to na pewno jest zaczipowany. Po zdobyciu numeru mikrochipu Luisy od włoskiego weterynarza, dziennikarze zaczęli przeszukiwać wyciekłe rosyjskie bazy danych i znaleźli pasujący numer w jednej z rosyjskich klinik weterynaryjnych. Jak się okazało, wśród obserwujących klinikę na rosyjskim portalu WKontakcie znajdował się nie kto inny jak peruwiańska jubilerka Maria Adela Kuchfeld-Rivera, z tym, że już pod prawdziwym nazwiskiem Olga Kołobowa. Na swoim profilu kobieta publikowała zdjęcia m.in. swojej kotki Luisy. Numer 6. Deputowany rosyjskiej Dumy Aleksandr Dorożkin wyleciał z partii po tym, jak jego żona pochwaliła się na Instagramie, że specjalnie pojechała rodzić w Chile, aby zapewnić dziecku lepszy paszport. Na jednym z filmów kobieta opowiada, jak to rozważała z mężem poród w USA, w Miami, w Kanadzie, ale ostatecznie zdecydowała się urodzić w Ameryce Południowej w Chile, ponieważ paszport tego kraju pozwala na podróżowanie bez wizy do wielu krajów świata. W osobnym filmie Rosjanka chwali się swoim luksusowym lotem do Chile w klasie biznes, który jej mąż zorganizował jej w 8. miesiącu ciąży. Sprawa wywołała oburzenie nawet wśród partyjnych kolegów Dorożkina. Największa ironia polega na tym, że Dorożkin znany jest ze swoich wyniosłych, patriotycznych wystąpień i wpisów w social mediach. Jak ciągle powtarza, Rosja to nasza ojczyzna, nasz dom, nasza siła i nasza inspiracja. Według internautów polityk odtworzył tym samym popularnego mema w prawdziwym życiu, w którym to grupa największych rosyjskich patriotów, miłośników Putina, nienawidzących zgniłego Zachodu, ustawia się w kolejce właśnie do życia na zgniłym Zachodzie.
Ach tak, rosyjskie elity polityczne, mistrzowie hipokryzji. Nic tak nie świadczy o patriotyzmie jak poród w obcym kraju, podczas gdy twój mąż poucza zwykłych Rosjan, jak powinni żyć. Bogaci Rosjanie kradną pieniądze u siebie w kraju, a potem z niego uciekają. Tak było 100 lat temu i tak jest dziś. Ten sam scenariusz, inne stulecie. Numer 5. 86-letni mężczyzna z Anglii został ukarany mandatem w wysokości 1200 zł, ponieważ splunął na ziemię liściem, który chwilę wcześniej wleciał mu do ust. Niejaki Roy Marsh siedział na ławce w nadmorskiej miejscowości Skegness w Lincolnshire, kiedy nagle silny podmuch wiatru wwiał mu do ust kawałek trzciny. Kiedy mężczyzna odruchowo wypluł go, niemal natychmiast podeszło do niego dwóch funkcjonariuszy, zarzucając mu, że pluje na ziemię. Następnie wlepili mu 250 funtów mandatu. Senior uznał interwencję za całkowicie niepotrzebną i niewspółmierną do sytuacji, jednak nawet po złożeniu odwołania musiał uiścić opłatę w wysokości 150 funtów. Twierdzi, że przed wychodzeniem z domu odczuwa teraz niepokój. Co ciekawe, jeden z miejscowych radnych w rozmowie z BBC przyznał, że otrzymał wiele podobnych skarg od innych mieszkańców okolicy. Tamtejsi policjanci mają brać sobie za cel szczególnie osoby starsze, wiedząc, że już prędzej będą one wolały zapłacić mandat niż pakować się w kłopoty. Numer 4. W jednej ze szkół na Florydzie podniesiono alarm, a uczniowie musieli zabarykadować się w salach lekcyjnych po tym, jak sztuczna inteligencja pomyliła klarnet z bronią. Do kompromitującej pomyłki doszło w gimnazjum Lawton Chiles w Oviedo na Florydzie. Zautomatyzowany system wykrywania broni błędnie uruchomił alarm, ponieważ jeden z gimnazjalistów szedł po korytarzu, trzymając instrument muzyczny w sposób przypominający trzymanie karabinu. Sztuczna inteligencja firmy Zero Eyes zinterpretowała obraz z kamer jako potencjalne zagrożenie i automatycznie uruchomiła procedury bezpieczeństwa. Nauczyciele natychmiast przerwali zajęcia, pogasili światła i zabarykadowali drzwi do sal lekcyjnych. Uczniowie musieli siedzieć cicho w kącie sali, dopóki na miejsce nie przyjechała policja i nie stwierdziła, że to nie broń, tylko ten długi, dziwny flet. Co ciekawe, zarówno szkoła, jak i firma nie uznały zdarzenia za błąd technologii, wręcz przeciwnie, dyrekcja szkoły poniekąd próbowała przerzucić odpowiedzialność na samego ucznia, prosząc rodziców, aby porozmawiali ze swoimi dziećmi o nieudawaniu broni na terenie szkoły. Co niepokojące, to już drugi taki przypadek w ostatnim czasie. 2 miesiące temu amerykańska policja zakuła w kajdanki licealistę, ponieważ sztuczna inteligencja wzięła za broń paczkę chipsów Doritos, które jadł pod szkołą z kolegami. Więcej na ten temat możecie dowiedzieć się w newsach tygodnia z 24 października. Numer 3. W Indiach wybuchła afera po tym, jak reklamowany przez lokalnych operatorów stok narciarski okazał się tylko niewielkim skrawkiem śniegu otoczonym kamieniami. Na udostępnionych w social mediach filmach widzimy, jak zwabieni przez lokalnych przewodników turyści oddają się śnieżnemu szaleństwu na wąskim pasie śniegu pośrodku niczego. Więcej śniegu mam już w lodówce, napisał jeden z internautów. Aż przypomina mi się Willy Wonka Experience. Według relacji turystów organizatorzy mieli przywieźć trochę śniegu z wyższych partii gór, a następnie sprzedawać go jako miejsce do jazdy na nartach. Śniegu było tam jednak tak mało, że zjazdy na pontonach odbywały się na smyczy, aby nie wypadły, a tak zwana jazda na nartach była de facto chodzeniem w nartach w miejscu. To nie przeszkadzało organizatorom ubierać turystów w pełne narciarskie Kombinezony, które zresztą turyści ochoczo zakładali, tylko aby zrobić sobie zdjęcie na tle śniegu. I być może to robienie zdjęć na tle śniegu wyjaśniałoby tę liczbę samochodów w tle. Wszak, jak ktoś zauważa, w Indiach wszystko kręci się wokół zdjęć i filmów. Liczy się fotka i pochwalenie się czymś w internecie, a nie samo doświadczenie. Jako przykład podał ostatnie wydarzenie Goat India Tour, w ramach którego do Indii ściągnięto Messiego, tylko po to, aby tysiące Hindusów za pół wypłaty mogło zrobić sobie z nim zdjęcie z trybun. Numer 2. Pasażerowie Air Congo musieli samodzielnie wyskakiwać z samolotu na płytę lotniska, po tym jak linie lotnicze nie były w stanie zapewnić schodów lotniskowych. Do incydentu doszło na lotnisku Kindu. Zgodnie z nagraniami opublikowanymi w internecie, po wylądowaniu pasażerowie przez wiele godzin zmuszeni byli siedzieć na pokładzie Boeinga 737-800, ponieważ linia lotnicza nie mogła znaleźć schodów umożliwiających zejście. Dodajmy do tego, że to Kongo, samolot stojący na płycie bez klimatyzacji, z każdą minutą coraz bardziej przypominał saunę. Nic dziwnego, że w końcu część pasażerów nie wytrzymała i postanowiła opuścić maszynę na własną rękę. Na udostępnionym nagraniu widzimy, jak pasażerowie jeden za drugim skaczą z drzwi samolotu prosto na płytę lotniska, podczas gdy wszystkiemu przygląda się obsługa naziemna, a nawet policja. Numer 1. Centrum handlowe w Shenzhen zainstalowało w swoich toaletach inteligentne szkło, które po wykryciu palenia robi się przezroczyste, wystawiając palacza na widok publiczny. Palenie w toaletach centrum handlowych już od dawna, mimo zakazu, stanowi w Chinach uporczywy problem i jest źródłem licznych skarg ze strony klientów. Żadne metody zdawały się nie przynosić efektów aż do teraz. Według zarządcy centrum system wprowadzony w sierpniu 2025 roku miał skutecznie ograniczyć liczbę palaczy ukrywających się w kabinach. Działa to tak, że po wykryciu dymu przez czujniki inteligentne szkło w drzwiach kabiny momentalnie zmienia się z mlecznego w przezroczyste. Na kabinach umieszczono tabliczki ostrzegawcze z napisem: uwaga, jeśli zapalisz, szkło stanie się transparentne. Lepiej nie dopuść, aby tak się stało, możesz zostać nagrany i stać się gwiazdą internetu. W chińskiej kulturze wystawienie kogoś na publiczne pośmiewisko boli znacznie bardziej niż w zachodnim świecie. Toaletowa innowacja wywołała gorącą dyskusję w internecie. Część internautów chwali rozwiązanie jako skuteczne odstraszanie, inni obawiają się awarii systemu i naruszenia prywatności. Bo co jeśli szkło stanie się przezroczyste bez powodu w najmniej oczekiwanym momencie, na przykład w trakcie wysyłania listu do hydraulika? Okej, tym przezroczystym jak rosół z budy pod dworcem akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!